Namaste, cześć. Z tej strony Piotrek Bryja z Joga Piotr Bryja, mobilnej szkoły jogi działającej na terenie ziemi kłodzkiej. Podczas naszych zajęć, regularnych zajęć, gdzie spotykamy się na mniej więcej 90 minut, jest trochę mało czasu, żeby omawiać dokładnie każdą z asan. Więc ten materiał, który teraz Wam przygotowuję, pomoże pogłębić swoją wiedzę i zrozumieć mechanikę asany i właściwą pracę w danej asanie. Nie jest to takie proste, ponieważ nie powinniśmy przykładać tych samych zasad do każdej osoby pojawiającej się na sali. Może macie różną budowę, różne ograniczenia, różne uwarunkowania, które mogą powodować, że jakieś wykonanie pozycji nie będzie dla Was dobre. Zacznijmy od najważniejszej pozycji stojącej, pozycji góry, której uczy się na wszystkich lekcjach jogi. Jest to pozycja stojąca, którą budujemy od stóp. I najczęściej takim klasycznym ustawieniem jest połączenie paluchów i ustawienie pięt trochę szerzej niż palce stopy. Mniej więcej tak, żeby środek stopy wskazywał do przodu. I tutaj być może zauważysz u siebie, że kiedy tak ustawisz nogi, to twoje rzepki kolanowe będą skierowane delikatnie do siebie. Żeby ustawić rzepki kolanowe na wprost, potrzebny jest duży wysiłek ze strony bioder, rotacji zewnętrznej, tak żeby rzepki kolanowe ustawiły się na wprost. W moim przypadku powoduje to pewne napięcia w stawach i mogę to oczywiście zniwelować, napinając mięśnie, ale pojawia się dosyć duży wysiłek. Choć z drugiej strony ten ruch pomaga ustawić staw skokowy. Więc dla mnie, a może też dla Ciebie, lepiej jest stanąć trochę szerzej i pozwolić delikatnie stopą odkręcić się na zewnątrz. Złotą zasadą we wszystkich pozycjach jogi jest to, że kiedy obciążasz kolana, nie rób w nich przeprostów. Pokażę Wam to z boku. Czyli przeprost oznacza, że widać przeprost w kolanie, kiedy całe kolano jest cofnięte do tyłu. Spróbujcie to sobie wykonać kilka razy i obserwować, co się dzieje tutaj z tyłu ciała, szczególnie w obrębie kręgosłupa, dolnych pleców, kości krzyżowej. U mnie, kiedy pozwalam kolanom cofnąć się do tyłu i zareglować w tym ustawieniu, czyli w przeproście, to dosyć mocno, wyraźnie zwiększa się tutaj uczucie napięcia, kompresji w odcinku dolnych pleców, w dolnym odcinku lędźwiowym i w krzyżu.
No jest to ruch, który powoduje, że wyłączane są mięśnie ud. Pozycja jest mniej stabilna i bardziej obciążająca stawy kolanowe, więc lepiej jest utrzymać kolano w mikrozgięciu, w lekkim zgięciu, które możemy nazwać ustawieniem neutralnym kolana. W następnym etapie mamy naszą miednicę, najcięższa kość w naszym ciele. Tutaj dążymy do neutralnego ustawienia kości krzyżowej. No, to słowo wielu osobom nic nie mówi. No, jest to gdzieś ustawienie gdzieś pomiędzy przodopochyleniem, kiedy górna część miednicy przechyla się do przodu, i tyłopochyleniem miednicy, kiedy kość ogonowa idzie w dół i do przodu. Gdzieś pomiędzy przodo i tyłopochyleniem jest to ustawienie neutralne. Ja lubię szukać tego ustawienia, naciskając jedną dłonią grzbietem na kość krzyżową, a drugą dłonią przykładam tuż poniżej pępka. I teraz, wykonując powolne ruchy miednicy, naciskam na tył grzbietem dłoni na kość krzyżową i w pewnym momencie czuję, że pojawia się połączenie między tyłem a przodem, czyli kiedy naciskam na kość krzyżową, aktywują mi się mięśnie brzucha. Jeśli mam duże przodopochylenie, nie ma tego efektu. Naciskam, nic się nie dzieje. Jeśli zaczynam przechylać miednicę do tyłu, w pewnym momencie ta zależność znowu wraca, czyli jakby siła nacisku z tyłu automatycznie była równoważona przez aktywujące się mięśnie poprzeczne brzucha. Te mięśnie, które delikatnie cofają brzuch, pępek w stronę kręgosłupa. Gdzieś tutaj jest moje neutralne ustawienie. Inną metodą, którą lubię sprawdzać neutralne ustawienie, jest wykorzystanie kąta zewnętrznego. Może to być, nie wiem, ściana, może to być przejście, czy framuga drzwi lub otwarte drzwi i krawędź drzwi. Ustawiam się tak, żeby ta krawędź weszła na kość krzyżową, na kręgosłup i dłonią mierzę sobie szczelinę między odcinkiem lędźwiowym a krawędzią. Jeśli twoja ręka przychodzi luźno, to prawdopodobnie masz zbyt bardzo, zbyt mocno przechyloną miednicę do przodu.
I wtedy należy to skorygować, czyli wykonać tyłopochylenie. I teraz a propos tyłopochylenia, jakie mięśnie to wykonują? Mięśniami, które mogą to zrobić, są mięśnie brzucha, które pociągają kość łonową do góry w stronę pępka. Mogą to wykonać mięśnie tyłów nóg, które ciągną za guz kulszowy, czyli jedną z kości miednicy, w stronę kolan. I jeszcze mogą to wykonywać pośladki, które łączą tutaj miednicę z udem. No i najlepiej, żeby te wszystkie trzy mięśnie współpracowały ze sobą. Natomiast z powodu naszego stylu życia u większości z nas mamy bardzo słaby brzuch, bardzo słabe pośladki i nadmiernie przepracowane tyły nóg. Więc spróbujcie włączyć pracę i pośladków, i brzucha, i niech to przede wszystkim, niech praca tych mięśni spowoduje tyłopochylenie miednicy, a szczelina, która znajduje się między dolnymi plecami a krawędzią, kątem zewnętrznym tego słupa w moim przypadku, będzie taka, żeby dłoń nie mogła się przecisnąć, żeby zatrzymała się tutaj w najgrubszym miejscu przy nasadzie nadgarstka, przy nasadzie dłoni, przy nasadzie śródręcza. Dobrze. Idąc wyżej mamy tutaj segment jakby klatki piersiowej. Staramy się tutaj nie wypychać żeber do przodu. Najlepiej, żeby praca ustawienia neutralnej miednicy połączyła się właśnie z pracą wycofywania żeber. Tutaj w tym pomoże właśnie aktywacja mięśni brzucha. Jeśli czujesz, że pochyla cię to do przodu, to spróbuj teraz wydłużyć klatkę piersiową, unosząc wyżej obojczyki i czując, że pojawiła się aktywność mięśni pleców. Mięśni, które biegną wzdłuż klatki piersiowej, prostowników odcinka piersiowego kręgosłupa. Na końcu należy ustawić odpowiednio głowę. U większości z nas głowa jest wysunięta do przodu, więc jak już masz ustawione stopy, kolana, miednicę, klatkę piersiową, odrobinę wycofaj głowę, ale bez jakiegoś uczucia napięć w szyi. Twarz powinna być równolegle do ściany, przed którą stoisz. Można to sprawdzić tutaj brodą. Broda nie powinna być uniesiona do góry, ani pochylona do przodu. Też nie powinno być uczucia dyskomfortu tutaj w obrębie gardła i szyi. Znajdź po prostu takie ustawienie, może ono nie będzie idealne, może nie będzie docelowe, może wciąż twoja głowa będzie wysunięta do przodu, ale na pewno jest to pierwszy krok, żeby wrócić do właściwego ustawienia, do właściwej równowagi.
I na koniec jeszcze praca barków, która to wspomoże ustawienie klatki piersiowej i ustawienie szyi. Jeśli widzisz, masz okazję spojrzeć w lustrze na swoje ręce i masz tendencję do tego, żeby twoje łokcie były na zewnątrz, żeby wnętrza dłoni przy luźnym stanie były skierowane do tyłu, kciuki do siebie, to prawdopodobnie masz taką nierównowagę mięśniową, która powoduje nadmierną rotację wewnętrzną w stawie ramiennym. Więc spróbuj to zmniejszyć w praktyce jogi. Ja tutaj dosyć obrazowo pokazuję, na czym polega ten ruch. Po prostu moje ramię obraca się na zewnątrz. Moje ramię obraca się na zewnątrz, łokieć kieruje się do tyłu. I kolejnym ruchem, który warto sprawdzić i wykonać, jest wycofanie choć trochę stawu ramiennego, całej obręczy barkowej do tyłu. Widok z boku. Jeśli dobrze się ustawiłem, jeszcze raz ustawię stopy, kolana, miednica, żebra, klatka piersiowa, barki, głowa. I już trwając w docelowej pozycji, spróbuj się rozluźnić i oddychać. O rozluźnieniu świadczy to, że będziesz delikatnie poruszać się, krążąc nad środkiem ciężkości, który wypada gdzieś między stopami. Pozycja Tadasany daje takie uczucie ożywienia, jakby intensywniejszego przepływu energii przez Twoje ciało. No, po całym dniu, po wielu godzinach siedzenia, byle jak, z niewłaściwą postawą, na pewno będzie to działało ożywczo, pobudzająco. Szukaj równowagi między sztywnym trzymaniem się, jak w pozycji stania na baczność, a zbyt dużym rozluźnieniem, przy którym zaczynamy zwisać na naszych ścięgnach, mięśniach, blokować stawy. Jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy. Szukaj rozluźnienia, ale tak, żeby nie stracić ustawień, nie stracić właściwych krzywizn kręgosłupa i takiego ustawienia segmentów ciała, żeby siły przechodzące pionowo przez Twoje ciało wędrowały przez kości, przez środki stawów, żeby dociskały do siebie powierzchnie stawowe w sposób optymalny.
Jak najmniej siłowo pracujemy w pozycji, bo dobre ustawienie, właściwa postawa cechuje się tym, że jej utrzymanie wymaga minimalnego wysiłku. Dziękuję.